Silnik nie wypadnie jak coś przy odpaleniu.
Jak na gruza to bardzo ładne.
BMW E39. Gdy chodziłem do liceum, to było praktycznie samochód moich marzeń i bardzo chciałem taki samochód posiadać. Wyjeżdżałem wakacyjnie do pracy sezonowej do Niemiec i bardzo dążyłem do tego, żeby taki samochód posiadać, bo naprawdę był to wtedy szczyt moich marzeń. Dzisiaj po kilkunastu latach ten samochód wrócił jakby na koncepcję, ponieważ jedziemy właśnie do moich znajomych kupić gruza. Gruza E39 w Turasie. Trafił się taki, który, no mówię, kiedyś był moim marzeniem, a dzisiaj auto może okazać się, że będzie dupowozem i gruzem. Trochę obawiam się, czy czasem gruz nie stanie się projektem do zrobienia na igłę, ale to zobaczcie, co kupujemy. Jemu też mikrofon dasz, nie?
No.
Zobaczymy, czy on będzie. Ja mu mówiłem, że chcę nagrać, kurwa. Zobaczymy, jak on w ogóle ten. Taki speszony trochę był, ale...
Jak na gruza to bardzo ładne.
No i dobra, jesteśmy po gruza. Nie jest to taki gruz, jak to Przemek mówi, także słuchajcie, E39, 2,5.
To nie jest gruz. Tak, 2,5 z korkiem wstydu, 2002 rok.
Tak. Czyli już praktycznie końcówka produkcji, bo szły do 2003 roku, Polift.
Tak, końcówka produkcji.
I co fajne, M-Sport, czyli M-pakiet wewnętrzny, zewnętrzny.
M-Sport, to trzeba podkreślić. Nie ma roletek jedynie i nie ma, co tam jeszcze było, bodajże regulowane elektrycznie fotele.
Okej. Okej.
To chyba tych dwóch rzeczy brakuje. Poza tym z M-Sporta wszystko jest, czarna podsufitka. Jeszcze na pożegnanie go doczyściłem <laughs> wczoraj.
<laughs> Umyłeś jeszcze przed...
Nie, z zewnątrz nie, bo to i tak się co chwilę kurzy, ale jest w środku jest domyty, doczyszczony.
Okej. Dobra, no to z takich fajnych rzeczy M-pakiet jest, fajny motor,
No
I tak najlepiej od razu zweryfikować samochód, BMK, którą kupisz, od razu jej kurwie wciry. Test samochodu od razu z właścicielem, kurwa. Jak właściciel mówi tak, jak pierwszy raz zobaczy przepięcie z 1 na 2 i on kurwa usłyszy piski, panie, weź pan, bo rozwalisz samochód, to ty powiedz, daj ty pan, kurwa, spokój.
193 konie.
tak.
Teraz pogadajmy, <laughs> co tu jest do naprawy.
Na pewno trzeba wymienić aku. Aku jest rozładowany dlatego, że nie jest sprawne niwo. Wymieniałem oba miechy, ale prawdopodobnie jakaś nieszczelność jest w układzie. Być może coś trzeba dokręcić już w pewnym momencie.
Okej. Dobra, czyli Niwo na pewno musimy, wiecie, zreanimować, no bo auto opada po prostu pewnie po nocy i no akumulator ładuje i...
O, trochę grzmi. Tak, i on musi później, jak się rano go otworzy, trzeba go doładować, więc ten akumulator został w taki sposób wykończony. Co jeszcze?
A spryskiwacze sprawdzałeś?
Czy nie działają spryskiwacze, więc trzeba zdjąć prawdopodobnie prawe koło i tam prawa osłona, tam przy nadkolu, tam jest prawdopodobnie pompka. Czasem nim, jak go zatrzymamy, jak jedziemy na gazie głównie, zaczyna go lekko falować.
Falować. No może jakiś czujnik położenia.
Być może jakiś przekaźnik, bo kiedyś podobny objaw był.
A powiedz mi tak, to jest kolor srebrny czy srebrno-rudy był?
To jest <laughs> kolor tak.
Jak to? <laughs>
To jest po prostu spod spodu wychodzi prawdziwy jego kolor.
Aha, prawdziwe oblicze wychodzi.
Tak, tak, bo on był foliowany na srebrno.
Foliowany, no właśnie tak myślałem, że on był foliowany i teraz po prostu, patrz, tu już ładnie wychodzi ten oryginalny kolor, no to...
<laughs> Jest, tak. A no i zderzak z przodu jest przede wszystkim do zrobienia, bo był szarpnięty.
No ja nie wiem, gdzie ty jeździłeś tym samochodem, ale ja widziałem, że jest po prostu profesjonalna prawa.
Zderzak jest zrobiony na szarówkę, ale nie widać. Najpierw żonka zahaczyła o krawężnik, <laughs> później ja, bo on już był raz robiony.
Tak, bo...
Ale w pewnym momencie stwierdziliśmy, że ani grosza więcej w to nie wsadzimy. Tak naprawdę
Ale przynajmniej taśmę dobrałeś pod kolor.
Pakiet premium za 500.
<laughs> zanim się tak ubrudziła, to całkiem się to zgrywało tutaj z tym spodem. Generalnie kawał historii.
Ile już to auto posiadacie?
10 stycznia 2017 rok.
No to już 7 lat.
Pamiętam, bo to urodziny mojej siostry i właśnie wtedy 7 lat, właściwie 7,5.
7 lat tym gruzem jeżdżą, no. To nie jest gruz, to nie jest gruz, to nie jest gruz.
To nie jest gruz. My go kupiliśmy, to on jeszcze nie miał LPG.
Okej.
Zakładałem LPG u polecanego gościa w Częstochowie. Chłopak już nie strzeli nas tu coś? Chyba nie. Chłopak już nie prowadzi tego interesu, ale był wówczas bardzo polecany. Jeździło to. Wtryskiwacze gdzieś tam kiedyś były wymieniane. Poza tym, co filtr w miarę regularnie i do końca Liqui Moly tutaj lałem.
No, czyli był porządny olej lany, także widać, że właściciel dbał, właściciel dbał.
Teraz mi mechanior <laughs> jak go robił, to mi wlał tam jakąś wodę, nie wiem co to było, mówi Przemo, szkoda tego.
Szkoda takiego oleju.
Szkoda takiego oleju, więc lejemy co miałem. No dobra.
Chodźcie, zobaczcie do środka, jak to wygląda. O, auto jeszcze można dzwonić jak coś do premiera, tak? Z telefonem.
Tak, z telefonem.
Stołki też w sporcie, no wiadomo, elektryczne szyby. Klima działa?
Działa klima.
Działa klima.
Klima działa, ale jest świerszczyk, więc trzeba będzie albo łożysko, albo ponoć czasem WD-40 wystarczy, ale wydaje mi się, że już tak piszczy, że trzeba go wymienić.
No nie. Coś tam, bo pewnie hałasuje. Okej. No i auto w automacie, także wygoda.
Trochę tak, jest w automacie.
Przebieg aktualnie? Mniej więcej?
Księżycowy.
Czyli?
Księżycowy. Ostatnio się mnie syn pyta, tata, czy ile BMW ma przejechane? Ja mówię, w sumie nie wiem, a dojechalibyśmy nim na Księżyc? Ja tak patrzę, tam 385 jest bodajże i tak od razu ile jest z Ziemi na Księżyc i to jest od 360 do chyba 400 iluś, więc tak w odpowiedniej konstelacji byśmy dojechali na Księżyc.
No to jeszcze byś wrócił, to jeszcze... <laughs> Okej.
Takim klasykiem.
Ja właśnie się zastanawiam, bo ja się, wiesz, ja chcę od ciebie go kupić jako gruza na takie, wiesz, dupo wożenie, a boję się <laughs> tego, że wezmę się za kolejny projekt, nie? Tak może być, tak może być.
Rób. Rób, rób. Tak się zastanawiam, co jeszcze, żeby ci tutaj nic nie zaskoczyło.
Auto ma hak, mi powiedzieć, że teraz dzisiaj przez telefon doczepiany, tak?
Auto ma hak, jest hak doczepiany.
Też wykorzystywany bardzo, bardzo często.
Felgi też są chyba jakieś M-pakietowe, bo to są Styling 66.
To są felgi 66, no.
No, Styling 66. Czyli mówisz co, w zimie nie jeździło, w deszczu garażowane było cały czas, nie?
Nie no, jeździło w zimie, tylko no, trzeba było ładować. Aha, no i jest przede wszystkim, dorzucam koło zapasowe plus koło dojazdówka.
No nie. No nie, no to już jest, powiem ci panie,
Nie pamiętam, jaki jest rozstaw, ale wiem, że ta dojazdówka, bo ją gdzieś dostałem od kumpla jakiegoś, jest nieprawidłowy rozstaw, ale mam tam adapter w środku przy butli.
spoko, spoko.
No i oczywiście klapa z domykiem.
Z dociągiem, nie? No to jest
Pakiet premium za 500.
Także
profesjonal, to jest, nie ma lipy. To nie ma lipy.
no,
No to co?
antenka gdzieś tam lekko przy mrozie odpadła. Co jeszcze?
Tak, olej skrzyni niewymieniany, prawda?
Nie był wymieniany.
Także to trzeba się tym zająć po prostu od razu, bo...
No i właśnie, wy wymieniacie czy nie wymieniacie?
Nie, nie.
Bo słyszałem, że są różne szkoły.
Znaczy ja w każdym aucie w automacie wymieniam, to absolutnie, to...
Tylu, ilu mechaników pytałem, każdy po swojemu.
Nie, nie, ja bym sobie nie pozwolił, żeby w automacie nie jeździć na oleju niewymienianym, ale no każdy ma swoją szkołę.
Czasem zacinała, ale to naprawdę były sporadyczne przypadki. W ogóle to musimy się...
Odpalimy ją?
Oczywiście, tylko muszę po kluczyki pójść.
No wiecie, auto kupowane tak naprawdę już jest przyklepane, ale jeszcze nigdy nie było okazji się nim nawet przejechać, także po zakupie będzie pierwsza dopiero przejażdżka, ale wydaje mi się, że fajny, fajny, ciekawy wóz.
Moment. Proszę.
Mówisz, kurde, dobra, dawaj ją.
Trzymajmy kciuk.
Lecimy.
On jest teraz...
Silnik nie wypadnie jak przy odpaleniu.
Nie, on jest naładowany.
No pięknie, pięknie chodzi. M54. Kurde, panie, ja myślałem, że ty mi oddasz auto do full zatankowana, tu nic.
Nie, tam jest jeszcze z 10 litrów gazu, także spokojnie do Częstochowy można dojechać.
<laughs> Nie no, spoko.
Częstochowa, jedna linia tramwajowa, Częstochowa.
Spoko. Klimkę wyłączymy, żeby nam tu...
Nie wiem, czy jest przełączony na gaz teraz.
O. To się pewnie...
Możliwe, że nie jest. O. Za chwilę będzie się przełączał i tylko na gazie właśnie wejdzie w to falowanie, nie? I to jest tak, że jak go zgasisz, odpalisz, o, otwarta.
Otwarta jest macha? Chodźcie, zobaczymy jeszcze pod machę. Powiem ci, że bardzo fajnie ten silnik tak naprawdę tutaj równiutko chodzi. Nie no, nie ma tu tragedii, no. Gorszy mi się jeździło i...
Jak mówię, do końca było dbane.
To mi wlał tam jakąś wodę, nie wiem, co to było, mówi Przemo, szkoda tego.
Szkoda takiego oleju.
Szkoda takiego oleju, więc lejemy, co miałem. Tam jeszcze ci wiskozę dorzuciłem, bo kiedyś była wymieniona niesłusznie. I gościu mi zwrócił, ja i tak z tym nic nie zrobię, to wiesz.
Dał drugą. Spoko. Dobra, idziemy pisać papiery i zawijamy ten mandżur.
Spoko.
Do zobaczenia, hej.
Spoko.